Witam wszystkich fanów kanału Andy Choinski. Witam wszystkich fanów naszych audycji Powrotu do Natury. Nazywam się Joanna, niektórzy z Was już mnie znają właśnie z tych audycji. Chciałabym Was wszystkich, kochani, bardzo gorąco i serdecznie zaprosić na niezwykłe spotkanie w niedzielę dwunastego maja o godzinie czternastej na kanale Andy Choinski. Będziemy relacjonować spotkanie na Podhalu, bardzo wyjątkowe spotkanie, którego gośćmi między innymi będzie Wiedźma Jola z wykładem Świadomość ludzkiego jestestwa. Będzie Brillei z, Montri- z MontiLu z wykładem Moje królestwo jest moim domem. Marek Piotr z wykładem Prawa człowieka na tle współczesnej legislacji. Wojciecha Wielkamoce z wykładem Moc słowiańskich słów. I oczywiście zapraszam także na mój wykład, który też będzie częścią tego spotkania. Edukacja co dalej? E, dziękujemy Andy'emu, że pomaga wam, nam w transmisji, żeby chociaż część spotkania uwiecznić i podzielić się z Wami e, e, tą relacją. E, będę mówić o problemach oświaty, może nie tak, bo już wszyscy wiedzą, co się dzieje i jak jest źle, ale chciałabym Wam podsunąć parę rozwiązań, pokazać Wam parę kontaktów, parę możliwości. Omówię mniej więcej bardzo szeroko system nauczania domowego, czego ja się nauczyłam z czteroletniej praktyki na edukacji domowej. Na pewno poinstruuję Was mniej więcej, jak tworzyć mikroszkoły, od czego zaczynać, jak ważne jest teraz zakładanie fundacji rodzinnych. Takie tematy będziemy omawiać. Postaram się w godzinie to wszystko ogarnąć, tak żebyśmy jeszcze mieli trochę czasu, żeby poodpowiadać na Wasze pytania. Możecie już wcześniej do mnie napisać. Piszcie na e-mail moc serca kropka moc kropka serca dwa tysiące dwadzieścia dwa małpa gmail kropka com i albo do Przemka adresy nasze i numery telefonów znajdziecie na stronie siwacki kropka com. Zapraszamy Was wszystkich na nasze spotkania. Najbliższe spotkanie jest Święto Niezapominajki, osiemnastego dziewiętnastego maja w Wagnerówce. My już jedziemy tam dzień wcześniej. Resztę powiem Wam na audycji. E, jeszcze tutaj chciałam Wam powiedzieć oczywiście, jaki jest adres e, tego spotkania, ponieważ nie będzie relacji na żywo, ale możecie pojechać tam jako goście. E, I teraz Motywem przewodnim tego spotkania jest konsensus facit legem. Zgoda tworzy prawo. Jest to spotkanie z cyklu Człowiek, Świadomość, Prawo. Adres tego spotkania: Nowa Biała, koło Nowego Targu, ulica Katarzyny dwa, jedenastego dwunastego maja, PENSJONAT BUMERANG. W sobotę od godziny dziesiątej do dwudziestej, a w niedzielę od godziny od dziesiątej do, aż do końca. Podejrzewamy, że gdzieś koło osiemnastej powinno się jednak to już zakończyć, bo niektórzy chcą wracać do domu. Także e, taki jest plan naszego spotkania w niedzielę. Jeszcze raz wszystkim zapraszam. E, godzina czternasta, dwunastego maja, kanał Andy Choinski, e, Edukacja co dalej. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i jesteśmy w kontakcie.